Niemieccy studenci mają zgolić brody. Chodzi o pandemię. Niemieccy studenci mają zgolić brody, bo maseczki źle przylegają. Studenci Uniwersytetu Medycznego w Greifswaldzie w Niemczech otrzymali zalecenie zgolenia brody. Według władz uczelni maseczki F F P dwa nie przylegają wystarczająco ściśle do brodatych twarzy, wąsy mogą zostać, podały niemieckie media. W mailu do studentów napisano: proszę o natychmiastowe dostosowanie golenia do warunków higienicznych. Niektórych odbiorców poczty szczególnie zirytowała załączona infografika, pisze dziennik Nordkurier. Wyszczególniono w niej bardzo dokładnie, jakie kształty zarostu można nosić pod maską F F P dwa bez wpływu na efekt filtra. Podstawowa zasada, im mniejszy zarost, tym lepszy. Szczególnie jeden typ wąsów przykuwa uwagę, typ szczoteczki do zębów, ściśle przycięte wąsy, jak te, które nosił Adolf Hitler. Wątpliwe historycznie i z pewnością nie jest to coś, co nosiłby dziś student z Greifswaldu, ale najwyraźniej nie jest to medycznie niewłaściwe, zauważa gazeta. Uczelnia tylko przypomina. Uczelnia podkreśla w swoim piśmie, że nie jest to nowe rozporządzenie, a jedynie przypomnienie. Grafika przesłana wraz z mailem pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku i została pierwotnie opublikowana przez amerykańskie Centra Kontroli i Zapobiegania Chorobom C D C. Ilustracja z wąsikiem Hitlera już wcześniej wywołała poruszenie w internecie, informuje Nordkurier. Polecenie uczelni ma na celu zapewnienie prawidłowego przylegania maseczki F F P dwa i tym samym lepszej ochrony. To, co na pierwszy rzut oka ma sens, po bliższym przyjrzeniu się wydaje się przesadą. Nie tylko testy są obowiązkowe podczas kursów i praktyk, ale także studenci pracują prawie wyłącznie na modelach i bardzo rzadko mają kontakt z pacjentami. Krok ten wydaje się również dość spóźniony, biorąc pod uwagę, że pandemia jest już od dwóch lat, zwraca uwagę gazeta.